W tym wydaniu kroniki spokojnie i świątecznie na sesji Rady Powiatu. Po raz pierwszy od kilku lat radni zaakceptowali nowe taryfy opłat za wodę i ścieki. Kolejna sesja Rady Powiatu tej kadencji przebiegała sprawnie, spokojnie i w świątecznym nastroju. Wszystkie przedstawione projekty uchwał, a w tym także dotyczące zmian w budżecie i regulaminie organizacyjnym starostwa, zostały przyjęte bez dyskusji i jednogłośnie. Również radni nie mieli pytań i uwag w sprawie oceny stanu bezpieczeństwa publicznego powiatu i sprawozdania z działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Niewiele także padło podczas obrad zapytań i interpelacji. Po udzieleniu odpowiedzi starosta Bogdan Soboń złożył wszystkim obecnym świąteczne życzenia.
Jeżeli jestem przy głosie, bo zbliżamy się tak już ku końcowi sesji, to w imieniu własnym, jak i zarządu chciałem wszystkim Państwu obecnym, Państwu, Państwa rodzinom najbliższym złożyć najlepsze życzenia świąteczne, spokojnych, wesołych świąt wielkanocnych, podarków, obfitego śmigusa dyngusa. Niech to będzie zdrowo, wesoło, bo takie święta wielkanocne i pani tutaj radna podpowiada, mokro jeszcze, także świeża woda ponoć dodaje zdrowia i urody. Także wszystkim życzymy wszystkiego, wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt. Inwestycja, jak sami Państwo widzicie, ta, która była zaplanowana, już ruszyła, ale to już każdy widzi, to nie będę o tym wspominał. Dziękuję za uwagę.
Na piątkowej sesji Rady Miejskiej tematami wiodącymi były sprawy związane z gospodarką śmieciową miasta oraz nowymi taryfami za wodę i odprowadzanie ścieków. Informacje na temat funkcjonowania systemu zagospodarowania odpadami złożył Zbigniew Skowron, osoba odpowiedzialna z ramienia Urzędu Miasta. Natomiast informację na temat stopnia realizacji projektu dotyczącego uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej nowy prezes Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji Jerzy Rąbalski. Najwięcej kontrowersji wśród części radnych wywołał projekt uchwały zatwierdzającej nowe taryfy opłat za wodę i odprowadzanie ścieków.
Netto i będę to powtarzał z uporem maniaka, ponieważ tak jest w rozporządzeniu. trzy pięćdziesiąt pięć cena metra sześciennego ścieków, dziesięć dwadzieścia siedem kwoty netto. Plus obowiązujący podatek V A T w wysokości ośmiu procent.
Pan burmistrz ma wyliczone, przygotowane jedyne na tej sesji.
Nie, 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 aż tak dobrze nie jest.
Przypominam tylko zasadę. Rzeczywiście w taryfach jest obowiązek uwzględnienia cen netto, ale ceny, które będą płacili właściciele gospodarstw domowych, będą weryfikowane w dół poprzez dopłaty. Jeżeli Państwo w następnej uchwale zgodzicie się na te dopłaty, to od ceny netto zawartej w taryfie, którą rozpatrujemy, trzeba odjąć dopłatę, czyli dwa złote trzydzieści cztery grosze i dopiero tę kwotę dodaną do ceny wody pomnożyć przez sto osiem, czyli te, przez te osiem procentowe bazy. Natomiast najważniejsze jest co? Przez rok czasu od ubiegłej taryfy mieliśmy określoną cenę na rachunkach i ta cena na rachunkach nie ulegnie zmianie. Nie ulegnie zmianie. Czyli nie ma ruchu cenowego w wyniku przyjęcia tej taryfy, o ile Państwo radni przyjmiecie dodatkowo dwie uchwały. Jedną o dopłatach i drugą o zmianach w budżecie.
Na rachunku będzie, ponieważ chyba że jest różnica na wodzie, bo opłata stała rośnie na, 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 na ściekach.
Ale na wodzie ile?
dziewięć sześćdziesiąt osiem i to równoważy, tutaj jest, tak? Okej. Proszę bardzo, czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja tylko chciałem tylko małe sprostowanie, mianowicie my jako Rada, to znaczy komisja, nie mamy wpływu na y, tą cenę.
Proszę.
I po prostu czy my przyjmiemy, czy nie przyjmiemy tej uchwały, ta cena i tak będzie, wejdzie w życie, i tak wejdzie w życie. Także tutaj, panie burmistrzu, nie, niezależnie do, od, odnośnie dopłaty, jak najbardziej, jeżeli chodzi o dopłatę z budżetu, to tak mamy wpływ, ale na te taryfy, które zostały nam przedłożone, my jako radni nie mamy, już powtarzam się drugi raz z kolei, w poprzednich sesjach, w poprzednich latach też mówiłem, nie mamy żadnego wpływu na wysokość tych taryf. One są przedstawiane i one po okresie tam takiej karencji tylko przedłużonej wchodzą zaproponowane przez przedsiębiorców.
Dobrze, dziękuję. A ja jeszcze dopytam pana prezesa, bo jak rozmawialiśmy o oczyszczalni ścieków i o kosztach y, oczyszczania tych ścieków, y, dopytam o tą drugą grupę. To czy w związku z tym, że te koszty uzdatniania później tej wody są wyższe, bardziej skażonej, no nie wiem, pochodzących y, od y, podmiotów gospodarczych czy z, czy z innych źródeł, no czy ta stawka na, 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 na te ścieki nie powinna być no, trochę wyższa niż dla indywidualnych odbiorców? Także proszę na to pierwsze pytanie i na moje.
Pierwsze pytanie, więc pan radny z wieloletnim stażem jest troszeczkę w błędzie, że Rada nie ma wpływu na to, jakie będą ceny. Ma, jest dosyć istotny, bo w kolejnym punkcie chyba porządku obrad będzie głosowanie wysokości dopłat do ceny ścieków. Ustawodawca pozwolił na coś takiego, więc to jest ten wpływ Rady na wysokość, na rachunki, jakie mieszkańcy otrzymują za wodę i ścieki. Co do yy, Ścieków, jakie dopływają z, od podmiotów prowadzących działalność gospodarczą, umowy zawierane z nimi stanowią, załącznikiem do tej umowy jest taka tabela mówiąca o wysokości dopłat za przekroczenia. Znaczy muszą się mieścić w pewnych widełkach w poszczególnych grupach, jeśli chodzi o materiały, powiedzmy sobie, czy niebezpieczne, czy, czy szkodliwe, czy o większych stężeniach, zwłaszcza tutaj chodzi o e, powiedzmy zawartości kadmu, metali ciężkich różnego rodzaju. I ponieważ jest to monitorowane przez spółkę, w przypadku stwierdzenia takich przekroczeń ten podmiot dopłaca zgodnie z tym, co jest w taryfie do, do tego metra sześciennego ścieków. Jest to dosyć drastyczne dla podmiotu, więc raczej pilnują tutaj tych, tych, tych przekroczeń.
Rozumiem. Taryfy radni to zakład zgłasza taryfy i, i przyjmują. Natomiast zgoda, że co do ceny to tak, poprzez dopłaty.
Co do ceny?
Ale jeszcze dopytam do tych ścieków, bo jeżeli popatrzymy na zmianę procentową, to dla mieszkańców indywidualnych ona, wskaźnik wzrostu jest sto siedemnaście przecinek sześćdziesiąt cztery. Natomiast dla drugiej grupy jest sto piętnaście, czyli dwa procent mniej. Może na czynniki pierwsze, no dlaczego koszty odprowadzania ścieków w drugiej grupie podnoszone są dwa procent mniej niż w pierwszej grupie dla indywidualnych mieszkańców? Może w ten sposób, o.
Ja tylko dopowiem, tak jak pan prezes tutaj wspomniał, że wynika to przede wszystkim z alokacji kosztów. Natomiast co do ceny, to wartość ta jednostkowa wynika przede wszystkim z zaplanowanej sprzedaży. A wiadomo, że sprzedaż w grupie pierwszej, czyli gospodarstw domowych, jest o wiele wyższa niż w grupie drugiej ścieków, ponieważ jest tam mniej odbiorców. Ze względu na to zawsze tutaj te procenta
Na Komisji Rozwoju Gospodarczego o te dwa miliony złotych, które ponoć ma spółka osiągnąć zysku za dwa tysiące czternasty rok. Bo pani księgowa powiedziała, że wynikło to dlatego, że nie została dokończona i zapłacona inwestycja wykonania kanalizacji w Młynku. Tak?
No jeśli tak powiedziała, to nie kwestionuję tego.
Nie, no tylko chciałem potwierdzenia. A jak pytałem o te kwoty, to pan prezes mówił mi, że to jest pięć milionów Młynek i, i Nieświn.
Taka była wartość generalnie zadania na Młynek i Nieświn. Zgadza się, pięć milionów osiemset dziewiętnaście chyba, dwieście sześćdziesiąt dziewięć osiemset piętnaście.
Czyli rozumiem, że to zostało zapłacone, czy nie zapłacone? Bo...
Nie, to jest jeszcze nie zapłacone. Częściowo tak, ale nie w całości, ponieważ są, na to wszystko składa się coś takiego jak częściowe świadectwa płatności i część kwot już została uregulowana, natomiast kwoty końcowe jeszcze nie zostały do końca zapłacone. Mamy na to czas do ostatecznego zakończenia i przedstawienia przez inżyniera kontakt, kontraktu końcowych świadectw płatności.
Dobrze, dziękuję panie czternaście, proszę panie burmistrzu.
Ja tylko chciałem podkreślić, że koszty wynikające z inwestycji nie są ponoszone z bieżących wpływów spółki uzyskanych ze sprzedaży wody i odbioru ścieków. Są to środki pochodzące z dotacji z P O I S U oraz z pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. W związku z tym one znajdują odbicie taryfowe w postaci wysokości amortyzacji i podatku od nieruchomości. Czyli gdyby te inwestycje zostały zakończone, odebrane i wyszłyby na środki trwałe, to od wartości y, zawartej w urządzeniach księgowych, po pierwsze spółka naliczałaby amortyzację i tę amortyzację musiałaby uwzględnić w taryfie. Po drugie, y, zrodziłoby to skutki podatkowe w postaci podatku od nieruchomości. W przypadku budowli to jest dwa procent wartości, a więc skutki nie są bezpośrednie, tylko pośrednie. Nawiasem mówiąc, ja tutaj chcę powiedzieć, że Rada Miejska ma wpływ na wysokości cen zawartych w taryfach, ponieważ mając do dyspozycji wniosek taryfowy ze szczegółowym opracowaniem źródeł kosztów, przychodów i porównań, może sprawdzić, o ile oczywiście ma na to ochotę, czy jest to po-, policzone zgodnie z prawem. Jeżeli znajdzie lukę, to może wskazać tę lukę i podjąć uchwałę o nieprzyjęciu, niezatwierdzeniu taryf. I uchwała o niezatwierdzeniu taryf oczywiście podlega badaniu przez wojewodę, jeżeli utrzyma się w nadzorze wojewody, czyli inaczej mówiąc tam potwierdzą, że znalezione wady prawne mają istotnie miejsce, to taka taryfa w życie nie wchodzi. A więc są możliwości również prawne po stronie Rady Miejskiej. I jeszcze jedna uwaga. Warto zwrócić uwagę w poprzednich latach, że wzrosty, zwłaszcza ceny ścieków, zadziwiająco odchodzą albo nie są spójne ze skutkami realizacji inwestycji w postaci zsumowanych wartości amortyzacji i podatku od nieruchomości wprowadzonych do kosztów. Inaczej mówiąc, część tego wzrostu wynika z innych rzeczy. Nie, niestety są to czasami dosyć duże wartości, bo to dwa złote, ponad dwa złote w układzie rocznym na metrze sześciennym ścieków z innych niż realizacja inwestycji powodzi. Natomiast tutaj, proszę Państwa, jest tradycją na tej sali, że Rada Miejska zwykle głosuje przeciwko taryfom z pełną świadomością, że te taryfy wejdą w życie. I przypuszczam, że y, tak może być i teraz. Natomiast chciałbym, żebyście Państwo wzięli pod uwagę jedną istotną rzecz. Mianowicie ten wniosek taryfowy Różni się od wniosku, który został przygotowany i mógłby stać się przedmiotem obrad Państwa radnych, gdyby nie y, interwencja i ponowne przeliczenie przez nowy zarząd y, spółki. I to różniłby się radykalnie. Więc głosując za tym projektem y, uchwały i za tą taryfą, tak naprawdę Państwo będziecie głosowali za zmniejszeniem wcześniej przygotowanych wysokości opłat. I to dosyć radykalnym zmniejszeniem. Nie za tą taryfą tylko, ale za tym radykalnym zmniejszeniem i polityką, która będzie prowadziła do ograniczenia wzrostu kosztów, a w przyszłości do zmniejszenia cen.
My taryfy, łącznie z, z projektem uchwały, otrzymujemy siedem dni przed komisjami. My otrzymujemy przed komisjami siedem dni. Pan burmistrz otrzymuje je dużo wcześniej. My już otrzymujemy komplet dokumentów z podpisem yy, radcy prawnego. To rozumiem, że jest analizowane przez radcę prawnego. Jest, jest stwierdzenie, że nie ma żadnych prawnych tutaj obiekcji jeżeli do przedłożonej uchwały. Także w tej chwili my, nie, mając opinię radcy prawnego naszego i krótki termin, nie możemy zapoznać, nie możemy zadziałać w ten sposób i powielać jeszcze raz działania radcy prawnego. A po drugie, tutaj chciałem zwrócić uwagę i nie chciałbym, żeby to było w przyszłym roku, mianowicie mamy z, zatwierdzone sprawozdanie finansowe, tak zwany bilans za rok dwa tysiące trzynasty. Ja na komisji mówiłem, że należało, czy co stoi na przeszkodzie, przedłożyć sprawozdanie finansowe za rok czternasty, niezatwierdzone. To są dokumenty. Zostało na podstawie tego, tego sprawozdania wypłacono osiemset tysięcy złotych z nadwyżki z zysku, zysku dla budżetu. Także no, no tutaj nie mieliśmy wpływu na tą wysokość i nie mamy, no my nie mamy mocy takiej, że powołamy jeszcze raz prawnika, przeanalizujemy, bo te terminy absolutnie nas tutaj nie wyrobimy się w terminach. No, no panie burmistrzu, także...
Proszę, panie burmistrzu.
Bardzo przepraszam, jeżeli zostałem zrozumiany w ten sposób, że wymagam od Państwa radnych szczegółowej analizy i znajdowania luk prawnych. Mówiłem tylko od strony teoretycznej. Rada Miejska ma takie możliwości i oczywiście może z nich skorzystać. Natomiast jest to niezmiernie trudne ze względu na czas, na stopień skomplikowania. Tutaj pan prezes sam mówił, że taryfa to jest rzeczywiście taki rodzaj dokumentu, który powstaje w oparciu o specjalistyczną wiedzę i rachunki i na pewno nie jest to łatwo, łatwo zrobić. Natomiast tutaj no, generalnie cieszę się, że pan przewodniczący wyraził taką opinię, że działanie radnych następuje w oparciu o zaufanie do y, organu przedkładającego projekt uchwały i do radcy prawnego, który wyraża swoją opinię, bo to jest budujące dla, dla autora dokumentu. Dziękuję.
Spowodowało, że ta kwota, która wstępnie przewidywała podwyżkę sześćdziesiąt procent, nagle uległa tak diametralnie zmianie. No, bo ona przewidywała na początku roku, o ile pamiętam, podwyżkę rzędu około sześćdziesiąt W tej chwili tą podwyżkę mamy zdecydowanie mniejszą, czyli wniosek, że no, ktoś źle gdzieś coś wylicza, no albo, no, proszę mi to wytłumaczyć, dlaczego ta kwota teraz tak diametralnie spada? No oczywiście na korzyść mieszkańców, zgadza się, ja się cieszę z tego. Tylko wstępnie było przewidywane podwyżka rzędu sześćdziesiąt procent. Słucham?
Proszę, panie prezesie.
Taka była pierwotny wniosek czy projekt taryf przedłożony wstępnie panu burmistrzowi, o kim pan radny mówi. Po jedenastego lutym zobowiązany byłem do kolejnej jakby przeprowadzenia korekty, bo w tym momencie jeszcze możemy to robić. Niektóre wskaźniki, które były założone do taryf, uważałem, że są zbyt wysokie. Tutaj rozmawialiśmy na komisjach, głównie tu chodziło o założenia na pewno energochłonnej, energożernej oczyszczalni ścieków, ale nie będą, nie będzie to, tak przewidujemy, nie będzie to wzrost energii aż o dziesięć, dziesięciokrotny, założony jest we wniosku pięciokrotny. Życie oczywiście pokaże, jaka, jak to wygląda na etapie już eksploatacji, pełnym eksploatacji oczyszczalni, która y, póki co pracuje, powiedzmy sobie, na pół gwizdka, nie jest to pełna, y, pełne uruchomienie dwóch ciągów technologicznych. Kolejne miesiące pokażą, jakie jest rzeczywiste zużycie energii. I tutaj próbowaliśmy wykazać, że możemy te taryfy zrobić bardziej przyjazne mieszkańcom.
Zobaczycie, jak wygląda, jak nie ma smaku. I ja uważam, jest niesmaczna, niedobra, jest twarda. To jest moje stwierdzenie, nic poza tym, a ja apeluję tylko i wyłącznie do, do nowej dyrekcji, do nowego zarządu o możliwość podjęcia działań, bo ja nie wiem, przepłukania i żeby ta woda taka nie była, żeby nadawała się, żeby była smaczna i była, była spełniała, spełnia normy, ale żeby po prostu nie była uciążliwa w spożyciu dla mieszkańców. I tylko tyle. Ja tutaj nie zarzucam, że, że, że działania takie i takie.
Dobrze. Dziękuję. Potwierdzam to, co powiedział pan prezes. Mamy jedną z lepszych wód. Być może różne mają ludzie smaki. Pan burmistrz jeszcze coś chciał?
Ja tylko chciałem powiedzieć, że oczywiście na pewnych odcinkach i w pewnych sytuacjach można nastąpić zawirowanie, jeżeli chodzi o tę jakość. Zarząd spółki zostanie zobowiązany do starannego przyjmowania takich wniosków, badania i reagowania na nie. Bo oczywiście założenie i gminy, i przedsiębiorstwa jest, żeby ta woda była możliwie najlepsza, możliwie najzdrowsza. I tutaj to myślę, że jestem w stanie taką współpracę e, zagwarantować.
I o taką odpowiedź mi chodziło, jak udzielił mi pan burmistrz, no, a nie zarzucanie mi nieznajomości rzeczy.
Dobrze, dziękuję. Czy są jeszcze uwagi lub zapytania? Nie widzę. Poddaję projekt tej uchwały pod głosowanie.
Uchwała zatwierdzająca taryfy została przyjęta po raz pierwszy od kilku lat szesnastoma głosami za i pięcioma wstrzymującymi się. Natomiast projekt uchwały w sprawie ustalenia dopłat do cen za zbiorowe odprowadzanie ścieków został przyjęty jednogłośnie.